Dzień dobry Państwu. Czy wszystkie sukcesy cieszą tak samo? Niektóre sukcesy cieszą szczególnie. Tym przypadkiem jest wyrok, który zapadł 30 listopada 2021 roku, w którym prowadziłem postępowanie przeciwko bankowi BPH. Postępowanie toczyło się na podstawie starej umowy GE Money Banku i co najważniejsze, sprawa dotyczyła kredytu już spłaconego. Sąd w ustnych motywach wyroku wskazał, że umowa narusza ustawę przepisów prawa bankowego. Stąd wynika nieważność tego stosunku prawnego. W dalszej kolejności sąd wskazał, że klauzule waloryzacyjne, które znajdują się w umowie, rażąco naruszały interesy konsumentów. Przechodząc do tego, co jest najważniejsze dla klientów mojej kancelarii, to to, ile uzyskali w toku tego postępowania. Biorąc pod uwagę, że kredyt już jest spłacony, kwotą naszego roszczenia były wszystkie kwoty przekraczające wartość udzielonego finansowania. Tym samym sąd zasądził w wyroku kwotę przekraczającą 325 tysięcy złotych oraz wartość wszystkich wpłaconych franków, to jest kwotę ponad 74 tysiące franków. Oznacza to, że klienci w toku postępowania uzyskają od banku kwotę około 620 tysięcy złotych. Sąd w wyroku zasądził również zwrot kosztów zastępstwa adwokackiego, czyli kwotę 10 800 złotych. Ostatecznie postępowanie skończyło się w pierwszej instancji po 18 miesiącach od dnia złożenia powództwa. Postępowanie toczyło się przed Sądem Okręgowym w Warszawie, trzeci Wydział Praga.